Idę teraz szukać dwóch pomników obrońców Katowic. Gdzieś tutaj w tym lesie powinny się znajdować. Tylko trochę pada, więc muszę co chwilę chować kamerę pod kurtkę, żeby mi nie zmokła. Piękne tereny do jazdy rowerami. Województwo tutaj śląskie i okolice Katowic ma bardzo rozbudowane ścieżki rowerowe. Tutaj mamy jakąś wiatę i znowu cały szlak rowerowy.
W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Katowic. Zapraszam Państwa na spacer po Lesie Ligockim, gdzie znajduje się pomnik ku czci zamordowanych w roku 1939 przez hitlerowców 16 bezimiennych bohaterów, którzy oddali swe życie w walce o wolność i demokrację.
Zszedłem przed chwilą z tej głównej ścieżki rowerowej. Nawigacja kieruje mnie w prawo, w las. No mam do przejścia jeszcze jakieś 600-700 metrów.
Tu mamy jakiś słupek graniczny. Co tutaj pisze? PKI 148 albo PKL, PKL. No, dochodzę do jakiegoś skrzyżowania. Ścieżki rowerowe się tutaj rozchodzą, widzę. Żółte w prawo i w lewo. No i gdzieś tutaj te pomniki powinny być. Tutaj również widzę, że jest trakt dla koników. Zobaczymy tu w tą stronę. No to jestem już blisko, już mamy znak. Czyli skręcamy tutaj w lewo teraz. No coś tutaj jest. Miejsce postojowe dla rowerzystów. Szlak wieży spadochronowej. Lasy Panewnickie.
Zapuściłem się głęboko w las. Szukałem tego pomnika. Udało mi się go znaleźć. No i to teraz muszę wrócić do miejsca, gdzie zostawiłem autko. No to mam spory kawałek do przejścia, bo tu mi nawigacja pokazuje 24 minuty, 1800 metrów mam do przejścia. No to idę. Idąc przez las, trafiłem tutaj na chyba pozostałości jakichś okopów. A teraz dochodzę do jakiejś szkółki leśnej. Teren jest ogrodzony. Idę aktualnie czarnym szlakiem. Tutaj takie bardzo ciekawe wejście, żeby nie niszczyć ogrodzenia. Furtki nie ma, także przez taki płotek trzeba wejść. No to tutaj już byłem, przechodziłem tędy. Uwaga, bo to bardzo śliskie teraz. Oj, żeby orła nie wywinąć. Wróciłem z powrotem na ścieżkę rowerową. Wyszedłem już z tego gęstego lasu. No i fajnie, bo przestało padać. I tutaj już dochodzę do tej altanki rowerowej. Tutaj kolejny biegacz. A tam w lesie coś jest wymalowane, jakieś graffiti, czego wcześniej nie zauważyłem.
Kiedyś ta aleja była oświetlona. Niestety nie ma już lamp.
W tym lesie znajduje się również willa Nikity Chruszczowa, dzisiaj już niemal zupełnie zapomniana. Została wybudowana w latach 50. XX wieku, aby ugościć pierwszego sekretarza Komitetu Centralnego Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego. Ale Chruszczow nigdy w niej nie zamieszkał podczas wizyty w Polsce. Po nieudanym zamachu na Chruszczowa w Sosnowcu plan wizyty dygnitarza zmieniono, a miejsce pobytu utajniono. Dzisiaj budynek stoi pusty i niemal całkowicie zapomniany. Niestety nie można do niego dojść, jest to teren prywatny, strzeżony przez ochronę. Udało mi się dojść tylko do bramy, dalej nie próbowałem.
Dochodzę już do autek. Tutaj za kilkadziesiąt metrów jest znak. Dalej jest zakaz wjazdu. Także wszyscy zostawiają autka tam przed tym znakiem. No, zobaczymy, co tu na tych znakach jest. Idę szukać altany, która gdzieś tutaj jest w lesie. Tutaj jakiś teren poszpitalny ma być. Zobaczymy, co znajdziemy. No, już mi tu pokazuje teren prywatny. Zagrodzone to chyba jest.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.